Zamknij wszystkie zawory zarówno na urządzeniu gazowym, jak i na butli gazowej. Następnie otwórz zawór butli gazowej, ale nadal nie otwieraj zaworów odcinających urządzenia gazowego. Ciśnienie w butli jest doprowadzane do reduktora i można je odczytać na manometrze. Wskaźnik ten nie poziom napełnienia butli. Część reduktor ciśnienia ma zabezpieczenie w przypadku pęknięcia węża, znane jako czujnik przepływu. Aby L P G bez problemu dotarł do urządzenia gazowe, trzeba przytrzymać ten przycisk zabezpieczenia przez kilka długich sekund. Pomiędzy butlą gazową a urządzeniem gazowym znajduje się teraz ciekły gaz i możemy sprawdzić, czy system jest szczelny, czy nie. Na przykład skorzystaj ze sprayu do lokalizowania nieszczelności, ale najpierw dobrze nim wstrząśnij przed jego użyciem. Spryskaj połączenia między butlą a urządzenie gazowe, które mogą być nieszczelne, spray do lokalizowania nieszczelności. To obejmuje połączenia od butla gazowa do reduktor ciśnienia, reduktor ciśnienia do wąż, a wąż do urządzenie gazowe. Jeśli połączenie nie jest szczelne, na posmarowanym spray do lokalizowania nieszczelności miejscu stale pojawiają się wyraźne bąbelki. Dokręć jeszcze raz te połączenia, gdzie wcześniej były widoczne pęcherze. Ponownie dokładnie spryskaj to wadliwe miejsce sprayem Lexus. Jeśli dobrze dokręciłeś, nie powinny już pojawiać się tam żadne pęcherzyki. Jeśli instalacja jest szczelna, można włączyć urządzenie gazowe. Jeśli nadal występuje nieszczelność, w żadnym wypadku nie należy uruchamiać instalacji. Niezwłocznie wymień uszkodzone elementy albo wezwij fachowca.